Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, ponieważ dostaliśmy siekierę. Znaczy kupiliśmy tę siekierę. To nie, że dostaliśmy, tylko kupiliśmy tę siekierę. Siekiera, która się nazywa Hultafors Classic Axe, czy Hultafors Axe Classic Hunter, czyli myśliwska siekiera. I z tego, co ja wiem, mogę się mylić albo nie, są trzy firmy, które dobrze robią siekiery na świecie. Jedną z nich jest Hultafors, drugą podobno jest Granfors Bruks, a trzecią jest Wetterlings i tutaj też nie wiem, czy mam sprawdzone informacje, czy oni się połączyli z koncernem Husqvarny, czy też nie. Nie wiem tego. W każdym razie nasza siekiera, czyli Hunter, siekiera ponoć myśliwska, dlatego że ma zaokrąglony obuch, dzięki któremu można skurować łatwiej mięso, tak? I co? Siekiera przychodzi podobno w pudełku prezentowym, ale myśmy takiego pudełka nie otrzymali. Natomiast otrzymaliśmy taką metkę fajną, gdzie tam pisze, że Hultafors jest od 1600 któregoś tam roku, czy tam coś takiego i że produkuje siekiery w sposób niezmienny, czyli przede wszystkim kuje głowice siekiery. Druga sprawa jest taka, że te siekiery są tradycyjnie hartowane. One są hartowane, tak, to jest tak zwana stal miękka do 57 HRC. I teraz tak, no siekiera działa, bo widzicie, że działa, bo testowaliśmy. Rafał za chwilę pokaże, jak ona działa. Co w zestawie? W zestawie jest taki pokrowczyk z twardej skóry, bardzo fajny. O, tak to wygląda. Tu się to ściąga. Na rzemieniach można sobie to związać u góry, dzięki czemu można siekierę w bardzo prosty sposób przenosić, czy w plecaku, czy poza plecakiem przytroczoną i nic się jej nie dzieje. Głowica siekiery waży 85 gram. Tutaj pozwolę sobie podejść. Jest 85 gram, made in Sweden. To widać, nie? Cała siekiera waży 1150 gram. Długość styliska 50 cm, czyli możemy zarówno pracować jedną ręką, jak i możemy pracować dwiema rękami. No myśmy sobie akurat tu doszyli taką skórę. Czy ona jest ładna, czy brzydka, no to tam nie za bardzo nas to interesuje. Ważne, że chroni stylisko siekiery przed tym, żeby się nam tutaj nie nie skiepściło. Co jest ważne, oś siekiery, jak widać, ostrze praktycznie w równej części jak zakończenie styliska. Kolejna sprawa. Cała siekiera, cała głowica to jest klin. I to jest no, taka przypadłość szwedzkich siekier. Co jeszcze mogę o tej siekierze powiedzieć, poza tym, że jest wygodna, doskonała, no goli, robi kanapki. Aha, linia Classic ma takie specyficzne uszy tutaj na głowicy. <coughs> Pozostałe linie tego nie mają, mają po prostu proste, nie? Tu jest jakaś tam dziurka, można sobie coś tam przeciągnąć, jakieś bibeloty. No i zrobiony jest klin podwójny, czyli zarówno drewniany, jak i kółko. To też taka przypadłość szwedzkich siekier, chociaż Husqvarna tak nie robi. No co jeszcze? No chcieliśmy mieć tą siekierę, ponieważ widzieliśmy w internecie Pawła Dudzińskiego robił mini Hultaforsa Classica. Chłopaki ze szkolenia outdoor zrobili trekkingową siekierę. No a my wam pokażemy właśnie siekierę Hunter, czyli myśliwską. To teraz się zamieniamy rolami i Rafał będzie działał, a ja będę kręcił.
No, więc słuchajcie, jeżeli chodzi o tą siekierkę, tak jak Tomek powiedział, lekka, dobrze w rękach siedzi, zarówno na jedną rękę, jak i na dwa. No ona też taką budowę ma typową też dla tomahawków, nie? Także dosyć fajnie to w łapach siedzi. No i co? No poharatamy trochę nią, co? Zobaczymy, jak się nią rąbie, a rąbie się nią bardzo dobrze. Chyba masz palec w obiektywie.
Chyba tak.
<laughs> O.
Ja tak wam powiem z ciekawości, że
Proszę bardzo.
Rafał z trofeum.
Parę strzałów. Parę strzałów i no wchodzi jak w masło.
Słuchajcie, powiem wam tak. Rafał dzisiaj się nudził i Kenemu o, włożyłem palec w obiektyw, jaka świnia jestem, przepraszam. Kenemu wyrzeźbił siekierą, słuchajcie, widelec.
Tak. Kenny, <laughs> tą siekierą.
<laughs> I godnością osobistą.
Tak, jak to mój znajomy powiedział, w swej zajebistości zrobiłem <laughs> widelec.
<laughs> Widelec.
Tą siekierą, nie uwierzysz. O, także to jest dla ciebie.
Jak przyjedziesz, to se weźmiesz.
Tak jest. No to co, jeszcze raz. Spróbujemy.
No to pierdół.
No to już.
I haratam dalej, co by nam zimno nie było. O.
No i szanowni państwo, kolejne trofeum.
Powiem wam tak, że bez jakiejś tam większej wprawy do posługiwania się siekierką, bo wiadomo, że jeden tam bardziej umie ciąć siekierą, inny mniej. Nawet każdy taki laik, który pierwszy raz w życiu ma siekierę w łapie, oczywiście zachowując zasady bezpieczeństwa, żeby gdzieś tam kiedyś żeśmy widzieli, ktoś trzymał i w ten sposób haratał siekierą, <laughs> no to życzę powodzenia, bo jak się mu omsknie i mu siekiera pójdzie w bardzo czułe miejsce, to będzie problem, że już powiem o nogach nie wspomnę.
Będzie cienko śpiewał.
Tak, że już o nogach nie wspomnę.
Falsetem.
Powiem wam, że nawet zwykły laik tą siekierą bardzo fajnie sobie może ciąć, przycinać i tak dalej.
<laughs>
Także generalnie bardzo fajnie ta siekiera chodzi.
A spróbujmy teraz jeszcze wziąć takiego suchego i zrobić Federstixa albo coś takiego wymyślnego, żeby pokazać, jak ona działa, no, jak to się nazywa? Precyzyjnie.
Precyzyjnej.
Tylko sobie zawiąż bardziej sznureczek.
Dobra. Poszukamy czegoś, co możemy pochlastać i zaraz wracamy.
Tak jest. Słuchajcie, no to teraz popracujmy tą siekierą troszkę bardziej precyzyjnie. Teraz ja się pobawię. Nie jestem bobrem. Popatrzcie, jak to idzie. Miał rację Paweł Dudziński, mówiąc, że to jest lepsze od noża. To zrobiłem celowo, bo Hultafors zabrania tłuczenia się tą siekierą, ale ona jest naprawdę na tyle wytrzymała, że daje radę. A teraz wam pokażę po tym wszystkim stan jej ostrości.
No siekiera jest ostra jak brzytwa.
No.
No.
No, także naprawdę ja zdaję sobie sprawę, że nie każdego stać na siekierę za ponad 200 zł, czy za prawie 300. Są dobre siekiery Juko z Sułkowic, są dobre siekiery kute polskich tam kowali, czy ludzi, którzy robią siekiery. No natomiast myśmy chcieli koniecznie wypróbować Hultaforsa. No. Nie mieć Hultaforsa, no to tak naprawdę tak jak nie mieć Mory w swojej jakiejś tam kolekcji. No na pewno będziemy go używali, bo go mamy, tak? Natomiast co wam mogę powiedzieć? Kilo 150 to jest dużo, żeby na przykład ją wziąć na wycieczkę w góry, tak? Natomiast kwestia obozu, tak jak my mamy tutaj obóz jakiś swój i naciąć drzewa, czy zbudować jakiś szałas prowizoryczny, czy cokolwiek, to ta siekiera jest no, dużo lepsza niż półkilówka, niż głowica półkilowa, dlatego że głowica półkilowa raz, że jest lekka, a druga sprawa, że ma tylko 40 cm, czyli jest jednoręczna. Natomiast ta siekiera jest dość, że dwuręczna, to jeszcze oprócz tego, że jest dwuręczna, to jak widzicie, całkiem dobrze jej idą wszystkie prace, które można wykonać jedną ręką, tak?
Czyli reasumując, no bardzo dobre, użytkowe narzędzie.
Tak jest. Bardzo dobre użytkowe narzędzie. Polecamy każdemu, kto sobie planuje, nie wiem, zrobić jakiś obóz traperski gdzieś, ma ktoś możliwości i tak dalej, i tak dalej. Nie polecamy brać tego w teren na długą trasę, bo oczywiście to nie ma sensu. Natomiast stacjonarnie do obozu jak najbardziej.
Jak najbardziej.